Niech trenują według panów, tak? I później my na drugi dzień mamy wejść na tą halę z dzieciakami, którzy mają po 7 lat.
A dlaczego nie?
No dla nas to jest na przykład, dla mnie, jako osobiście wielunianki, rodowitej, z dziada pradziada, to jest hańba.
Aha. Ale dlaczego?
No dlaczego?
Dlatego, że waszą galę MMA jest buzią tej gali pan Zieliński.
Aha. Pan Zieliński jest tylko pracownikiem.
Tylko pracownikiem.
Tak.
Tak samo jak ja jestem pracownikiem ratusza.
Tak.
No świetnie.
Każdy ma taką pracę, jaką chce mieć.
Wolno mi się wypowiadać, jestem mieszkanką.
Oczywiście. Oczywiście, że tak.
I to, że ja mówię w imieniu dzieci, nie tylko, w imieniu mieszkańców, bo jak widzę, sama młodzież się nie wypowie.
Tak. Ale nie rozumiem, dlaczego dzieci mają... Tak, ale ja nie rozumiem, dlaczego dzieci mają nie wchodzić na tą samą halę, na której się odbywa gala.
Dlatego, że szczerze, robicie dla nas wstyd.
Szczerze, no. Ale dlaczego?
Dlatego, że zapoczątkowaliście, podpisaliście umowę.
To może ja się usunę trochę.
Nie trzeba było legalną.
Legalną, tak.
Nie trzeba było w to wpieprzać pana Z. Nie trzeba było jego twarzą robić wszystko.
Ale to media rozdmuchały, pani prezes.
Media rozdmuchały, a uważacie, że my to nie jesteśmy po to, żeby się w waszych mediach wypowiedzieć?
Tak. A proszę pani,
Jesteśmy po to. Zapytajcie się, czy ktoś tu jest w moim wieku i jakie ma zdanie. A zapytajcie młodzież, co myśli o tym.
a co pani myśli o tym?
Czy gala jest, czy jesteście za galą?
Ale to pani proszę pytać.
A co pani myśli o tym, że Borek, kolega Stanowskiego, pije wódkę na urodzinach w Moskwie razem z panem Z?
A proszę pana, co mnie to obchodzi?
Czyli to jest hipokryzja Stanowskiego, tak?
Co mnie to obchodzi? Z panem Stanowskim jeszcze nie rozmawiałam, z panem Najmanem wysłuchałam.
A czyli pani po prostu, pani się nic nie podoba ogólnie, żadna inicjatywa, żeby się nic nie działo najlepiej, tak?
Dzieci niech nie trenują.
A co pani sądzi o resocjalizacji? Czy jest potrzebna w życiu?
Resocjalizacja jest potrzebna, ale jeżeli pan dobrze przyjrzał się dalszymi zarzutami, które ma pan Z, to ja nie widzę, że on jest zresocjalizowany.
Ale w jaki sposób? Ja mam jeszcze jedno pytanie.
No, pokiwa pan główką, pokiwa.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. A dlaczego to jest złe, że dzieci wchodzą na galę, na halę na drugi dzień?
Proszę. Ale czy państwo nie czy panowie nie rozumiecie?
No właśnie ja nie rozumiem tego. Przecież to jest sport.
Przecież ksiądz poświęcił halę i można
To jest sport, tak?
Tak, to jest sport.
wszystko robić.
Co galę wam poświęcił?
Halę poświęcił.
No to współczuję.
Święcona jest hala. A no to już nie do nas, to pewnie.
To współczuję jak panowie. No to dlaczego nie macie sukienek, tylko spodnie?
Bo facetami jestem.
A co, ja ze Szkocji jestem?
No to... Nie. Skoro wam czarni poświęcili, to proszę bardzo, załóżcie też spodnie i idźcie dalej poświęcać.
Proszę to w Szkocji nie mieszać.
Czy naprawdę tutaj w tym mieście nie ma nikogo w moim wieku, kto się wypowie?
Ale to trzeba pytać tu ludzi, bo my nie jesteśmy z tego miasta.
No stoją i reporterzy, i młodzież.
No właśnie.
Czy ktoś się z was wypowie?
Proszę pani, my napędzamy gospodarkę tego miasta, przyjeżdżając tutaj.
Co, stoicie jak niemocy, tak?
Kupujemy kole w Żabce.
Ale rozmawiając na boku, mieliście swoje zdanie.
Dokładnie.
No nie było, nie było, nie było, no.
Nie kurde. Jeszcze sobie kup bilet. Dobra, to przyjdź na mecz, a nie na taką galę.
Ale dlaczego? Przecież i to jest sportem, i to.
Każdy idzie tam, gdzie lubi, no.
Bo nie rozumiem.
Nie, naprawdę nie zrozumiecie nigdy.
Ale wytłumaczy mi pani?
Nie jesteście stąd. Wasze korzenie nie są stąd. I wy nigdy nie zrozumiecie rodowitych wieluniaków. Nigdy. Każdego kamienia, po którym my tu chodzimy.
A dlaczego pani segreguje ludzi?
W jaki My plugawimy tą ziemię, pod której pani chodzi.
Dlaczego pani segreguje ludzi?
Bo ja to tak odbieram.
Dlaczego Wieluń ma być utożsamiany z wybuchem II wojny światowej i z galą?
Jest utożsamiany, tak.
Tak.
Dlaczego?
I pani...
No bo to był pierwszy atak hitlerowski
Dobra.
Tak.
I wy robicie pierwszy atak MMA u nas.
na Polskę.
A tak, i to jest
Okej.
Ale kogo
To co, mam was
sportowe.
atakuje MMA?
porównywać?
No właśnie nie można tego
No właśnie, nie
Mam was
porównać.
chcielibyśmy,
porównywać?
Nie można tego porównać.
Bo to tragedia, druga wojna światowa to była tragedia, a my organizujemy wydarzenie sportowe.
No. Dobra. Jak to jest wydarzenie sportowe, to ja jestem zakonnicą.
No jest.
To pani przyjdzie na to wydarzenie.
Okej?